Cześć, z tej strony Mateusz. Dzisiaj opowiem Wam, jak wycisnąłem 160 kg na ławce. Jeśli śledzicie mnie na Facebooku lub Instagramie, to prawdopodobnie już wiecie, że miałem przyjemność wziąć udział gościnnie w zawodach Świdnickiego Dzika w wyciskaniu leżąc. Gościnnie zostałem tam zaproszony, bo znam parę osób, dlatego chciałem tam spróbować swoich sił. No i po pierwsze chciałem wziąć w nich udział, bo wiedziałem, że będą to zawody o naprawdę wysokim poziomie. Ludzie robili po 200, 220, a nawet więcej na ławce. Swój pokaz gościnny robił też Marcin Karkuła, 400 kg w Monsterze, niestety nie poszło, ale było blisko. I teraz chciałem Wam przedstawić, jak to zrobiłem, jak wyglądał cały proces myślowy, jak się dowiedziałem o tych zawodach do momentu, kiedy w nich wystartowałem. Co robiłem w tym czasie? Na początku chciałem powiedzieć, że wszystko robiłem praktycznie nieoptymalnie, ponieważ życie jest niestety nieco trudniejsze. Ja tutaj mówię często na YouTubie różnego rodzaju teorie i później ludzie mówią w komentarzach, czemu tak nie robisz. No bo teoria a praktyka to są czasami kompletnie inne rzeczy. No i to, co Wam zaraz przedstawię, nie jest tym, co jest optymalne, najlepsze na świecie, jest jednak tym, co można zrobić. Przede wszystkim pokazuje, że nie trzeba robić wszystkiego na tip-top idealnie, ponieważ czasami nie jest ważny sam plan treningowy czy przygotowanie, a często ważne jest coś jeszcze. Słuchajcie, moim maksem na klatę było 151 kg. Na ławce w Czempionie, także to jest najlepsza ławka, więc tutaj nie ma absolutnie żadnych możliwości, że na innych ławkach bym zrobił więcej. No i teraz, przez bardzo długi czas, przez całą zimę, wiosnę, można powiedzieć, nie robiłem kompletnie wyciskania leżąc lub robiłem je bardzo marginalnie, ze względu na to, że wyciskanie leżąc bardzo mocno koliduje jednak z dwubojem. Pamiętajcie, będę tutaj mówił o rzeczach, których nie polecam, ale robię je sam na sobie, żeby, nie wiem, może jestem masochistą, dlatego to robię. Także zacząłem robić wyciskanie leżąc regularnie, mniej więcej w czerwcu, po zawodach, po Mistrzostwach Polski do lat 23 w ciężarach, ponieważ wtedy już miałem tak zwany off-season i mogłem robić po prostu co chcę przez wakacje. Tylko że niestety dopadła mnie mała kontuzja dołu pleców mniej więcej w tym samym czasie, kiedy się kończył ten sezon, tuż po sezonie, także wiecie, całe efekty zmęczenia, przygotowywania się do startów się nałożyły, no i była gleba generalnie. Także w tym okresie nie mogłem robić kompletnie mostka na wyciskaniu leżąc, bo bolał mnie dół pleców. Także co robiłem? Dwa ćwiczenia, które bardzo gorąco polecam. To jest po pierwsze wyciskanie leżąc z wolnym opuszczaniem. To było bardzo dobre ćwiczenie, które mnie przygotowało pod względem zarówno siły opuszczania, ponieważ nie wystarczy tylko mieć siłę wycisnąć, ale trzeba mieć siłę też wystarczająco dobrze i szybko opuścić, nie? Także pamiętajcie, tempo opuszczania jako ćwiczenie akcesoryjne jest super, jest świetnym pomysłem. I przede wszystkim nie obciąża tak, ponieważ musimy użyć mniejszego ciężaru. I druga kwestia, która mi bardzo mocno pomogła, jest to wyciskanie leżąc paradoksalnie z nogami na ławce. Oczywiście Nie zalecam tego, żebyście robili wyciskanie leżąc z nogami w górze, ponieważ to jest jakaś tam kulturystycznie brednie, które nie mają żadnego przełożenia na rzeczywistość. Natomiast jeśli robicie mostek, to prawdopodobnie nauczyliście się wykorzystywać to oszustwo, że macie trochę mniejszy zakres ruchu, to, że macie nieco większą stabilizację, pomoc w utrzymaniu koordynacji z nóg poprzez tak zwany leg drive. Ale jeśli robimy wyciskanie z nogami na ławce, to niestety nie możemy zrobić tak dużego mostka, więc zakres ruchu jest większy. Nie możemy sobie wspomóc tak bardzo nogami, więc ta stabilizacja, której potrzebujemy, jest troszkę większa. Więc również używamy mniejszego ciężaru. Zatem te dwa ćwiczenia sprawdziły się tutaj dla mnie idealnie, jeśli chodzi o tą bazę, ten fundament, który mi pomógł przerzucić się na większe ciężary. Także byłem z dala od zawodów, po drugie jeszcze miałem tam jakieś problemy zdrowotne, więc musiałem po prostu katować tak zwaną bazę, czyli więcej powtórzeń, wolniejsze powtórzenia, praca nad tempem, praca nad pauzami na klacie, inne tego typu rzeczy. I zaraz, zanim ktoś się przyczepi, tak zawody w wyciskaniu leżąc Świdnickiego Dzika były bez pauzy na klacie. No i nic prostszego, robiłem sobie te ćwiczenia akcesoryjne, nabijałem objętość. W momencie, kiedy już nie miałem tej sytuacji, ponieważ jeśli zaczynam jakiś ruch, no to prawdopodobnie on mnie bardzo męczy, nie? Dlatego jak wracamy po przerwie, po wakacjach, po kontuzji, po przerwie związanej nauką czy cokolwiek, nie wchodzimy na maksymalną objętość. Robimy wszystko lżej, robimy wszystkiego mniej. Ponieważ jeśli zrobisz za dużo, to też dotyczy osób początkujących, jeśli robisz za dużo na jednym treningu, to ten bodziec jest za duży. Mięsień jest w stanie się ledwo zregenerować. Mięsień potrzebuje bardzo dużo czasu na regenerację, ale nic poza tym. Nie ma jakby wartości dodanej tego treningu. Czyli jeśli robisz takiego splita, jeśli jesteś osobą, która ćwiczy na przykład 2 miesiące i robisz splita, że na jednym treningu robisz 16 serii na klatę, prawdopodobnie każda kolejna seria powyżej na przykład 10, ona cofa cię. Cofa cię, ponieważ nie jesteś w stanie się z tego treningu zregenerować. Także wracając po przerwie od wyciskania musiałem robić lekko i niezbyt często, ale jednocześnie na tyle regularnie, żeby praktykować ruch. Czyli nie mogłem ćwiczyć raz na tydzień, ponieważ ćwiczenie raz na tydzień nie wspomaga tych wzorców ruchowych, których się chcemy nauczyć. Także jeśli chodzi o budowę masy mięśniowej, to również sporo osób zbudowało świetną sylwetkę trenując raz w tygodniu. Ale być może dla osoby, która wraca po przerwie i ten ruch jest zardzewiały, to nie jest to zbytnio optymalne i warto trenować częściej. Natomiast później stała się rzecz bardzo przełomowa. Mianowicie moja dziewczyna kupiła mi Monstera, taki rękaw do zakładania na klatę, który pomaga nam więcej wycisnąć, oraz usztywniacze na nadgarstki, czerwone Monstera. I ta zmiana była niewiarygodna, jeśli chodzi o cały sens wyciskania. Nie polecałem wcześniej usztywniaczy na nadgarstki, ponieważ używałem wcześniej beznadziejnych dwóch par beznadziejnych usztywniaczy, które nie do końca pomagały, ale po kupieniu dobrych usztywniaczy naprawdę zmieniłem swój pogląd. Także to był naprawdę świetny prezent, który bardzo dużo zmienił. Nagrywałem o tym coś tam, czy też pisałem na fanpage'ach, na Instagramach, że planuję taki projekt przez miesiąc pociągnąć wyciskanie 5 razy w tygodniu, czyli na każdym swoim treningu. Były dni, kiedy robiłem wyciskanie na początku treningu, kiedy szedłem bardzo ciężko, starałem się pobić jakieś tam swoje mini rekordy oraz były też dni lekkie. Na przykład dzień po wyciskaniu leżąc ciężkim nie byłem w stanie oczywiście tego powtórzyć, no bo kto by mógł się zregenerować w 24 godziny.
Natomiast mogłem zrobić coś lekko, znaczy lekko też jest pojęcie względnie. U mnie lekko to było 110-120 kg, czyli powiedzmy te 70% maksa. I teraz uważam, że wprowadzenie jakiegokolwiek ćwiczenia, z którym masz problem, wprowadzenie do niego cyklu, gdzie trenujesz codziennie, znaczy codziennie w każdy dzień treningowy dane ćwiczenie, wałkujesz je w tej nazad, jest idealnym sposobem osiągania lepszych efektów. Ponieważ po pierwsze uczysz się, jak to ćwiczenie wykonać skutecznie, po drugie uczysz się, jak wykonać to ćwiczenie skutecznie na zmęczeniu, no i po trzecie liczy się również nastawienie mentalne, czyli nawet jeśli jesteś styrany, zmęczony, a okazuje się, że jesteś w stanie zrobić ciężar dosłownie 5 kg od swojego rekordu, mimo że wszystko cię boli, no to znaczy, że jest całkiem fajnie, nie? No i nie trwało to długo, nie ciągnąłem tego w nieskończoność, ponieważ to by było bez sensu. Też ludzie często wchodzą na taki plan typu Bulgarian Method. Bulgarian Method dla niewtajemniczonych jest to robienie codziennie do maksa. Ja robiłem nieco inaczej, nie robiłem maksów, nie robiłem bardzo wysokich obciążeń, a praktycznie trenując 5 razy w tygodniu, to praktycznie zawsze obracałem się w przedziale powtórzeń powiedzmy od 3 do 10, z tym, że jeśli robiłem te trójki, piątki, to z reguły to było na tempie, zatem praca i tak była dosyć długa. Albo po prostu traktowałem to dynamicznie, czyli dużo zostawiałem w zapasie. I teraz ludzie popełniają pewny błąd. Wchodzą na jakiś super tajny, zaawansowany plan, który ma im przynieść efekty. On przynosi efekty przez miesiąc, dwa i później jest ściana i efekty są albo nie ma ich wcale, albo są po prostu ujemne, jest regres, ponieważ plan był za ciężki. Dlatego ja właśnie polecam wprowadzenie takich bloków. Jeśli ktoś chce spróbować po prostu trenować codziennie przez jakiś czas daną partię, to niech to zrobi właśnie takim blokiem czterotygodniowym, później niech zrobi deload, czyli odpoczynek i obetnie to w ogóle, niech tego nie powtarza już, ponieważ to być może było zbyt dużo. Także uważam, że ten blok, po pierwsze, w którym zacząłem uczyć się wyciskania w Monsterze, film o Monsterze to oczywiście tam jest sobie na kanale, dlaczego warto kupić taki sprzęt, przyzwyczaja do większego ciężaru i to przyzwyczajenie do większego ciężaru połączone z przyzwyczajeniem do ruchu, do wyciskania leżąc, spowodowało u mnie przyrost 10 kg w miesiąc. Pokazywałem to na kanale, to nie jest żadna ściema. Robiłem 6 razy 130, po przyzwyczajeniu się robiłem na ławce w Czempionie regulaminowej <laughs> 6 razy 140. Także progres, nie da się tego oszukać, nie da się tego sfałszować. I teraz powiedzmy, że czerwiec, lipiec to było takie wprowadzenie, przełom lipca, sierpnia to było wyciskanie 5 razy w tygodniu i powiedzmy teraz mamy przełom sierpnia i września, to co robiłem we wrześniu. To co robiłem, to właśnie obcięcie 5 treningów, czyli nie robiłem już 5 treningów wyciskania, ponieważ zamknąłem ten rozdział za sobą ze świetnymi wynikami, rekordami. Powiedziałem, dobra, spokojnie, póki jeszcze nie mam tej stagnacji, okej, dziękuję temu planowi, był świetny, ale nie chcę się zajechać. No i zacząłem sobie wyciskać plus minus 2 razy w tygodniu, to było tak średnio. I starałem się tutaj również dowalić objętości, natomiast zejść z powtórzeniami w dół. Czyli starałem się bazować trening na powiedzmy przedziale od 2 do 6 powtórzeń, plus minus. Robiłem wtedy praktycznie tylko 2 ćwiczenia.
Po pierwsze było to wyciskanie wąskim chwytem, czyli na szerokość barków, po drugie było to wyciskanie standardowe szerokim chwytem. No i generalnie zasada wygląda tak, im bliżej jesteś zawodów, jakiegoś tam swojego celu, tym mniej wariacji chcesz zachować. Dlatego jeśli robisz na 2 tygodnie przed testem maxów, robisz sobie wyciskanie na hantlach, to jeśli to nie jest jakiś twój mega cel zrobić mega max, to jest spoko, tak? A jeśli przygotowywujesz się pod zawody, chcesz wykręcić jak największy wynik, to jednak chcesz zachować specyfikę ruchu, chcesz robić ćwiczenia bardzo podobne, czyli wyciskanie leżąc sztangą jest tutaj ćwiczeniem mega podobnym do wyciskania leżąc sztangą, niezależnie od doboru chwytu, od pauzy, od tempa i tak dalej, nie? Także mieliśmy średnią objętość, później mieliśmy dużą objętość i później w ostatnim miesiącu mieliśmy stopniowy zjazd tej objętości praktycznie do minimum. I teraz co się działo przez ostatnie, powiedzmy, 3 tygodnie przed zawodami? To się działo, że również przygotowywałem się do tych zawodów dwubojowych, także tutaj nie do końca byłem w stanie to połączyć. Ale starałem się robić praktycznie tylko i wyłącznie rampę, jeśli chodzi o wyciskanie leżąc. Co to jest rampa? Rampa to jest wzięcie sobie stałej ilości powtórzeń, na przykład 3 powtórzeń i dodawanie ciężaru. Czyli mamy na przykład sztangę na 3 powtórzenia, 70 kg, 100 kg, 120, 130, 135, 140, czyli od wejścia na sztangę do głównej serii mamy na przykład 7, no powiedzmy 8 serii roboczych i tylko i wyłącznie jedna, ta ostatnia była tak naprawdę ciężka. Wszystkie inne, no to jeszcze wiadomo, był mniejszy ciężar, więc więcej było w zapasie. Ta metoda rampy, pozwala nam skupić się na jednej głównej serii, na zrobieniu jej jak najlepiej. To nie jest metoda optymalna pod kątem budowy masy mięśniowej, ponieważ serii jest bardzo mało, ciężkich serii zaznaczam, nie? Nie chodzi o serie rozgrzewkowe. Natomiast jeśli chodzi o budowę siły, o takie maksymalizowanie, jest to świetny pomysł, ponieważ jesteś w stanie wykorzystać się na 100% i każda kolejna seria jakby aktywuje cię i z każdą kolejną serią stać cię teoretycznie na więcej. I teraz bardzo duży błąd. Błąd numer 1, to co było nieoptymalne i nikomu nie polecam. Nie robiłem przez 1,5 tygodnia wyciskania leżąc, praktycznie tuż przed samymi zawodami. Dlaczego? Dlatego, że miałem trening wyciskania leżąc w sobotę. Później, przez cały tydzień nie robiłem wyciskania aż do dnia zawodów w dwuboju. Czyli przez tydzień przed zawodami w dwuboju nie chciałem spiąć sobie klaty, chciałem zmaksymalizować efekty technicznego rwania i podrzutu, co w sumie udało się bardzo fajnie. Czyli tydzień nie było kompletnie wyciskania. Natomiast od zawodów w dwuboju do zawodów w wyciskaniu leżąc był kolejny tydzień, nie? Czyli tydzień po tygodniu robić zawody i to przede wszystkim inne sporty, to jest kompletnie bez sensu. To jest drugi błąd, ale popełniam go celowo, ponieważ robię to dla fanu, dla jaj. Nie będę nagle mistrzem świata. No i co powinien zrobić zdrowo myślący człowiek przed zawodami dwubojowymi? To robić cały czas tą ławkę, nie? Tylko że robić ją lekko, 60-70% na przykład na 3, żeby zachować wzorzec ruchowy, a się nie styrać. Ja tego nie zrobiłem. To jest nieoptymalne, a to natomiast zrobiłem to z pewnego powodu, ponieważ no miałem jednak mały dyskomfort w różnych tutaj miejscach, zarówno w nadgarstku, zarówno w łokciu, więc nie chciałem tego spieprzyć, kiedy te przygotowania dwubojowe były już na bardzo wysokim poziomie. I udało się, opłaciło się. Idąc pod prąd, robiąc coś nieoptymalnego, opłaciło się.
<laughs> Wynik był całkiem fajny, niestety spadło mi w waniu 117 kg, a było tak blisko do rekordu, a niestety nie wszystko można mieć od razu. I teraz zamiast iść po zawodach dwubojowych, mając 7 dni do zawodów w wyciskaniu leżąc, powinienem dzień później po zawodach przyjść, powyciskać sobie lekko, żeby jak najdalej od zawodów cały czas praktykować ten ruch, zbliżając się do zawodów. Również tego nie zrobiłem. Dlaczego? Ponieważ po zawodach po pierwsze się trochę przeziębiłem, po drugie się styrałem, zmęczyłem i no generalnie wszystko mnie bolało, więc mi się nie chciało. Więc zamiast iść po zawodach w niedzielę lub w poniedziałek i wycisnąć sobie ostatni w miarę ciężki trening, to ja postanowiłem, że zrobię ten trening we wtorek. Od wtorku do zawodów w sobotę również mamy parę dni. Mamy z wtorku na środę, na czwartek, na piątek, na sobotę. Mamy 4 dni regeneracji, 100 godzin, 96 godzin. Również tego nie zrobiłem. Miałem iść wtedy wyciskać. Okazało się, że Piotrunio, wasz ulubieniec, jak zwykle mu się nie chciało przyjechać, więc nie miałem asekuracji, a nie będę na takich ciężarach, na jakie się tam powiedzmy przymierzam, nie będę prosić przypadkowej osoby o asekurację, ponieważ ona zrobi o wiele więcej krzywdy niż może potencjalnie pomóc. Nie ufam ludziom na siłowni, niestety. Zatem nie poszedłem we wtorek wyciskać, poszedłem wyciskać w środę, czyli jeden dzień obsuwy. I teraz od środy do soboty już jest czasu niewiele, 72 godziny. Więc zamiast teraz iść lekko w środę, żeby poćwiczyć ruch, to by powiedział przeciętny człowiek, jakbyście go zapytał, jaki zrobić tak zwany pik pod zawody, przygotowania. Idź lekko, na 3 dni, na 2 dni przed zawodami iść lekko, żeby się nie zajechać. Co miałem do wyboru? Mogłem zrobić albo we wtorek sam na łapu capu tą ławkę i prawdopodobnie się zdemotywować, ponieważ przyszedłby jakiś, za przeproszeniem, pacan i mi zepsuł to wyciskanie. Wolałem iść w środę z kolegą Sebastianem, którego znam na tyle, że wiem, że mi pomoże w wyciskaniu, zarówno kwestią, że jest motywacja i że mi wyniesie. I w tym momencie zrobiłem 150 kg. Miałem w planie zrobić 145, ale czułem się dobrze, to wiadomo, zostałem podpuszczony na 150. To również nie jest optymalne. Jeśli coś sobie zakładacie, to się tego trzymajcie. U mnie wygrało oczywiście ego. Tylko że znowu robiąc rzecz nieoptymalną, robię rzecz paradoksalnie dobrą dla siebie, ponieważ cały czas mam tą pewność siebie. Tak jak czułem, że 150 na klatę poszło lekko, mimo że ławka była słaba, no to jednak czułem się zmotywowany. Tylko że problem jest taki, że od dnia, w którym zrobiłem 150 do dnia zawodów miałem 3 dni, 72 godziny na regenerację. I w tym momencie skumulowało się całe przeziębienie. Po prostu dno kompletne. Cały czas smarkanie, cały czas kasłanie, jedna wielka porażka życiowa. Dokładnie w tym samym momencie, te 3 dni przed zawodami, to jest moment, kiedy zaczęły mnie boleć plecy od przysiadów, kiedy zaczęły mnie boleć barki, łokcie, klata, wszystko, ponieważ to jest stan, to nie jest stan przetrenowania, to jest stan po prostu zaziębienia, czucia się podle i nie posiadania ochoty na kompletnie nic, poza leżeniem w domu, piciem herbaty. No ale niestety, także tak jak w środę miałem wyciskanie, czwartek miałem wolne i piątek miałem ostatni trening przed zawodami sobotnimi. Jak powinien wyglądać trening piątkowy? Prawdopodobnie to nie powinien być również zbyt ciężki trening, to powinien być trening leciutki.
Sporo osób by w ogóle zanegowało sens robienia treningu dzień przed startem, woleliby robić 2 dni przed startem. No ja zrobiłem na dzień przed startem, zrobiłem 3 serie po 3 powtórzenia na setce. Bardzo dynamiczne, ponieważ jeszcze raz lubię czucie ciężaru, lubię wysoką częstotliwość, lubię mieć czucie. To nie jest trening męczący. No ale niestety przeziębienie mnie zmogło naprawdę solidnie i mimo że ta setka była bardzo leciutka, to paradoksalnie po tym treningu wieczorem zaczęły mnie mocno boleć barki i klata. No to nie jest rzecz normalna, ale jakby to jest to ryzyko, na które się godzę, trenując podczas przeziębienia. Czy to jest optymalne? Nie. Czy powinieneś trenować na przeziębieniu? No to zależy, tak? Jeśli jesteś mocniej chory, to zdecydowanie nie. Jeśli to czujesz, że to jest tylko przeziębienie, nawet jak czujesz się podle, no to prawdopodobnie się okaże, że warto. I to była kolejna rzecz, którą spieprzyłem, czyli dzień po dniu, który miał być mega lekki, który był mega lekki, który spowodował tam jakieś fajne czucie mięśniowe, no zaczęło mnie wszystko boleć. Także tutaj jedna recepta jest tylko na to, czyli Voltaren na bary, zarówno dawka na noc, jak i dawka następnego dnia w sobotę rano, Voltaren na bary, do tego Ibuprom przeciwbólowo, do tego Gripex, do tego 500 mg kofeiny od kawy w Golden Bow. To była moja suplementacja, czyli Voltaren jako maść z diklofenakiem, najlepsza chyba maść, jaka istnieje, ibuprofen, czyli przeciwbólowy, przeciwzapalny, który nie jest dobrym wyborem, jeśli chodzi o, jeśli ktoś ma mózg. Gripex, czyli działanie antykatar, anty w ogóle, no działanie pobudzające, które budzi cię z letargu zwanym chorobą, przeziębieniem. I to była moja suplementacja, no i oczywiście kofeina, żeby się pobudzić, to była moja suplementacja w dniu zawodów, czego nie polecam, co nie jest optymalne, ale to zrobiłem. I ta suplementacja połączona z faktem, że była tam mega ekipa, która wyciskała solidne ciężary, 200-220 kg na ławce, że było fajne show, była głośna muzyka, to tak naprawdę sam efekt nakręcenia się wygrał. No de facto tak, udało mi się, pobiłem rekord o 9 kg. Zrobiłem wszystko, co się da źle. Nie zrobiłem dobrego piku, ponieważ nie robiłem wyciskania leżąc. Za blisko przed zawodami poszedłem zbyt wysoko, jak na swoje możliwości, mimo że zrobiłem to celowo. Po trzecie, byłem przeziębiony. Po czwarte, wszystko mnie bolało. To nie jest dobry sposób na przygotowanie się. I jaki jest morał tego filmu? Morał, że można zrobić wszystko źle. Można wszystko i wszystko spieprzyć, co się da spieprzyć i pobić rekord. Ponieważ ma się farta, to po pierwsze, ponieważ jest się nakręconym i często nakręcenie, motywacja wygrywa z planem treningowym. Co jeszcze spieprzyłem, to rozgrzewka, ponieważ była tylko jedna ławka rozgrzewkowa dla plus minus 10 osób, które startowały w kategorii. Możecie sobie wyobrazić, jak 10 osób jest w stanie się podzielić wokół jednej ławki. No to nie jest optymalne. To jest kolejna rzecz spieprzona. Kolejna rzecz, którą fizyk teoretyk by skwitował jako spieprzona, jest to Są to podejścia, czyli pierwsze podejście jest cała tura 10 byków, podchodzi, robi pierwsze podejście, później jest dopiero druga tura, czyli pomiędzy pierwszym a drugim, pomiędzy drugim a trzecim podejściem jest plus minus 10 czy nawet więcej minut przerwy. Czy to jest optymalne? Prawdopodobnie również nie. Gdyby komuś nie poszło na zawodach, to również mógłby mieć prawo powiedzieć, no bo ja ćwiczę tutaj, liczę sobie na moim stoperku za 1000 ziko przerwy półtorej minuty i wtedy jestem najlepszy, bo mam czucie mięśniowe i nie ostygam. No niestety nie zawsze się ma to, co ma, ale trzeba sobie jakoś z tym radzić, trzeba dorosnąć. Nie zawsze zawody, nie zawsze jakikolwiek twój dzień maksów pójdzie zgodnie z planem. Nie zawsze przygotowania pójdą z planem, nie zawsze będziesz idealnie zdrowy w dniu zawodów, nie zawsze twoja rozgrzewka będzie idealna. To nie zawsze masz to, co chcesz i musisz po prostu dorosnąć w tej kwestii. I żeby nie było, że ja mówię tylko i wyłącznie o sobie, no to również moja dziewczyna Natalia zrobiła na tych zawodach rekord życiowy 55 kg na ławie. I <laughs> również do pewnego stopnia to nie było optymalne, ponieważ również miała zawody dwubojowe tydzień wcześniej, zawody o wyższej randze niż moje zawody. Po drugie, również była przeziębiona, ponieważ no jest generalnie pizgawica na dworze, w Warszawie się mówi na dworzu, także nie miejcie o to problemów. Po trzecie, również te przygotowania i tak były lepsze ode mnie, ponieważ jeśli ja koncentruję się nad tym, co ja mam zrobić i koncentruję się nad tym, co ma zrobić ktoś inny, to o wiele lepiej jestem w stanie zaplanować kogoś innego. I tak jest również z planami treningowymi. Jestem o wiele bardziej skłonny do idealnego zaplanowania na tip-top kogoś innego, a jeśli chodzi o podejście do mnie, to po prostu wolę robić, co mi się tam zachce i robię podejście nieoptymalnie. Zawsze się nad tym koncentruję, żeby nie spartolić swojej roboty, jako niezależnie czy się czuję jako trener, czy jako po prostu osoba, która doradza. Zawsze ciąży to na mnie, ta pewna odpowiedzialność, że chcę zrobić wszystko na tip-top. I także mimo, że Natalia robi tylko i wyłącznie podnoszenie ciężarów, to również jeśli chodzi o dostosowanie ciężarów, progresji i tak dalej na ławce, to ja jej tutaj doradzałem. Także ja byłem odpowiedzialny za jej ławkę. Jak widać, udało się. No i nieskromnie mówiąc, zrobiłem to o wiele lepiej niż na sobie. Po prostu na sobie praktycznie spieprzyłem wszystko, co się da. No i ta kwestia odpowiedzialności, że jeśli jestem odpowiedzialny za kogoś innego, to podchodzę do tego o wiele poważniej i rozsądniej niż do mnie. Ja bym komuś nie zalecił nigdy czegoś takiego jak podejście pod praktycznie maksa 3 dni przed zawodami, smarowanie się woltarenami, ładowanie się ibuprofenem, Gripexem, żeby przetrwać jakoś zawody. No i co? No i udało się. Jest poniedziałek. Jak oglądacie ten film, to pewnie jest wtorek. Żyję, nie bolą mnie barki, nie boli mnie klata. Jestem jeszcze troszkę przeziębiony, ale nie mam już tego problemu. Być może to jest fart, być może nie, ale jak widać opłaciło się. No i na zakończenie. Starajcie się robić wszystko optymalnie, ale nie musicie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.